PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. są państwowym zarządcą infrastruktury kolejowej w Polsce. Udostępniają przewoźnikom 19 tysięcy kilometrów torów. Nieustannie pracują nad tym, aby nasze linie były bezpieczne, nowoczesne i przyjazne środowisku. Prowadzą liczne modernizacje, w których wykorzystują środki pozyskiwane z Unii Europejskiej. Modernizacja linii kolejowej E65, odcinek Warszawa-Gdynia, etap pierwszy. Celem modernizacji linii kolejowej jest rozwój korytarza kolejowego oraz dostosowanie go do prędkości do 160 km na godzinę w ruchu pasażerskim. Pociągi z wychylnym pudłem mają osiągać prędkość 200 km na godzinę, a towarowe 120. Projekt polega na przygotowaniu dokumentacji przedprojektowej, projektowej oraz przetargowej w celu realizacji robót budowlanych na odcinku od Działdowa do Gdyni w obszarze lokalnych centrów sterowania. Modernizacja linii kolejowej E30 na odcinku Węgliniec-Legnica. Projekt objął modernizację w zakresie podtorza i nawierzchni, odwodnienia, obiektów inżynieryjnych, sygnalizacji i łączności, elektroenergetyki oraz elektryfikacji całego odcinka Węgliniec-Legnica. Wymieniona została nawierzchnia torowa na łącznej długości około 146 km. Zmodernizowano 93 obiekty inżynieryjne, w tym 24 wiadukty kolejowe, 7 mostów kolejowych, 56 przepustów i 6 przejść podziemnych. W celu zmniejszenia hałasu zbudowano ekrany akustyczne, natomiast w celu ochrony zwierząt zbudowano instalacje urządzeń odpłaszających. Modernizacja linii kolejowej E30 na odcinkach Węgliniec-Zgorzelec i Węgliniec-Bielawa Dolna. Projekt objął modernizację podtorza, nawierzchni, odwodnienia, obiektów inżynieryjnych, sygnalizacji i łączności, elektroenergetyki oraz elektryfikacji odcinka Węgliniec-Bielawa Dolna oraz przygotowanie odcinka Węgliniec-Zgorzelec do przyszłej elektryfikacji. Wymieniona została nawierzchnia torowa na łącznej długości około 76 km. Zmodernizowano 56 obiektów inżynieryjnych, w tym 15 wiaduktów, 6 mostów kolejowych, 34 przepusty i jedną kładkę dla pieszych. W celu zmniejszenia hałasu zbudowano ekrany akustyczne, natomiast w celu ochrony zwierząt zbudowano instalacje urządzeń odpłaszających. Pomoc techniczna dla przygotowania projektu modernizacja linii E75 na odcinku Warszawa, Białystok, Suwałki, Trakiszki, granica państwa, Rail Baltica. Celem ogólnym projektu jest opracowanie dokumentacji przedprojektowej dla całego polskiego odcinka korytarza Rail Baltica od Warszawy do granicy polsko-litewskiej, w tym m.in. opracowanie studium wykonalności, przygotowanie wniosków o dofinansowanie, uzyskanie decyzji lokalizacyjnych i środowiskowych, wykonanie projektów wstępnych. Przygotowana w ramach tego projektu dokumentacja będzie stanowiła podstawę do realizacji prac modernizacyjnych, dostosowujących warunki techniczne do standardów unijnych, a co za tym idzie, zwiększenie prędkości do 160 km na godzinę dla ruchu pasażerskiego, a dla ruchu towarowego do 120 km na godzinę.
Pomoc techniczna dla przygotowania modernizacji linii kolejowej E65 Południe, Grodzisk Mazowiecki-Kraków, Katowice-Zebrzydowice, Zwardoń Granica Państwa, etap pierwszy. W projekcie prowadzonym w 6 etapach wykonano szereg prac studialnych obejmujących inwentaryzację i analizę stanu infrastruktury kolejowej oraz przewidywane oddziaływanie zmodernizowanej linii na środowisko. W rezultacie wykonanych badań wypracowano wariant modernizacji linii CMK Południe w standardzie 300 km na godzinę od Grodziska Mazowieckiego do Krakowa i Katowic oraz 160 km na godzinę od Katowic do granicy państwa. Pomoc techniczna na opracowanie projektu. Modernizacja kolejowego korytarza numer 2, E20 i CE20, pozostałe roboty. Projekt obejmuje przygotowanie dokończenia modernizacji linii kolejowej E20 CE20 na odcinku od Warszawy do Rzepina oraz linii CE20 na odcinku od Łowicza przez Skierniewice do Łukowa. Projekt obejmuje m.in. opracowanie studium wykonalności wraz z analizą wpływu na środowisko, analiz ekonomiczno-finansowych, projekt wstępny, opracowanie wniosków o dofinansowanie oraz dokumentacji przetargowej na realizację w trybie projekt i budowa, a także opracowanie wniosku i uzyskanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach realizacji projektu. Modernizacja linii kolejowej E59 odcinek Wrocław-Poznań, etap pierwszy, stanowi pierwszy etap realizacji modernizacji linii E59 na odcinku Wrocław-Poznań. Celem projektu było sporządzenie dokumentacji przetargowej oraz dokumentacji technicznej niezbędnej do uzyskania wszystkich decyzji i pozwoleń koniecznych dla realizacji robót modernizacyjnych na odcinku Wrocław-Poznań w celu dostosowania linii kolejowej do prędkości maksymalnej 160 km na godzinę dla pociągów pasażerskich. Modernizacja linii kolejowej E20 na odcinku Siedlce-Terespol, etap pierwszy. W ramach projektu zostały zakończone prace modernizacyjne na poszczególnych odcinkach linii kolejowej E20. Siedlce-Łuków, Łuków Międzyrzec Podlaski, Międzyrzec Podlaski Biała Podlaska, Biała Podlaska Terespol Granica Państwa. Zakres prac obejmował modernizację sieci trakcyjnej, przebudowę drogi kolejowej wraz z obiektami inżynieryjnymi oraz wymianę nawierzchni przejazdów w poziomie szyn. Celem modernizacji było uzyskanie maksymalnej prędkości do 160 km na godzinę w ruchu pasażerskim i do 120 km na godzinę w ruchu towarowym, zwiększenie bezpieczeństwa ruchu na przejazdach kolejowych, ograniczenie hałasu i drgań oraz zmniejszenie oddziaływania linii kolejowej na środowisko naturalne. Film został zrealizowany w ramach projektu Pomoc w zakresie przygotowania i wdrażania projektów kolejowych współfinansowanych z Funduszu Spójności. Projekt ten przyczynia się do zmniejszania różnic społecznych i gospodarczych pomiędzy obywatelami Unii Europejskiej.